Cześć, cześć! Witam serdecznie na kanale markawnecie kropka p l. Dzisiaj sobie porozmawiamy o pewnym zjawisku, temacie, który w ostatnim czasie w internecie wywołał falę dyskusji, nawet hejtu, a mianowicie o barterze. Opowiem z mojej perspektywy, czym on jest i spróbuję odpowiedzieć na pytanie, czy jest to coś dobrego, czy złego. Także zapraszam do oglądania, lecimy. Temat na nagranie tego typu odcinka wziął się kilka tygodni temu, kiedy po zobaczeniu materiału u tego pana, u Szymona Chałupki, w którym to materiale Szymon opowiadał o pewnej dramie, która trwa w internecie w związku z pewną agencją fotograficzną i panią Ewą Chodakowską. Podcast Szymona dotyczył pewnego posta, w którym mowa była o pani Ewie Chodakowskiej, która szukała fotografa do współpracy w związku z jakimiś urodzinami, wydarzeniem w swojej rodzinie, gdzie formą płatności za wykonanie usługi miał być barter w postaci oznaczenia na Instagramie. No i w tym momencie rozpoczęła się cała drama w internecie, no bo jak to osoba pokroju Ewy Chodakowskiej, która ma tak duże zasięgi, tak duże zarobki, może komuś oferować zapłatę w postaci barteru. Ale zacznijmy może od początku, czym jest barter. Najprościej rzecz ujmując, barter jest to bezgotówkowa, bezgotówkowe rozliczenie między dwoma stronami. E, mówiąc bezgotówkowo, mam na myśli nie przelewem, ale wymianę między sobą, na przykład usługa za usługę, e, czy też jakiś towar za towar. E, czyli tak naprawdę barter jest jedną z pierwszych form rozliczenia, bo od tego e, zaczynał się cały handel. Kiedyś wymieniano na przykład worek ziemniaków na e, jakąś ilość na przykład kapusty czy innych dóbr, bo nie było jeszcze wtedy pieniądza, dopiero kiedy wprowadzono formalnie e, monety, a potem pieniądze drukowane, wtedy zaczęliśmy się rozliczać w formie gotówki. Natomiast barter był od dawien dawna. No więc czy barter jest czymś złym? Czy barter jest zjawiskiem negatywnym, jak to opisują teraz niektóre media plotkarskie oraz jak to argumentuje część osób pod postami, gdzie rozwinęła się ta cała burza, argumentując, że jeżeli pani Ewa czy tam inne znane osoby chcą działać w formie barteru, to po prostu jest to nieuczciwe, oszukują drugą osobę, no i jest to karygodne. Moim zdaniem nie ma w tym nic złego, jeżeli Jest to e, współpraca na tego typu warunkach jest przedstawiana od razu, to znaczy, że jeżeli warunki rozliczeniowe są od razu e, przedstawiane w należyty sposób i obydwie strony są po prostu tego świadome. Wtedy nie można według mnie mówić o żadnym wykorzystywaniu. Wszelkie według mnie jakieś niejasności, problemy, niedogadania zaczynają się w momencie, jeżeli osoba, która jest rozliczana w formie barteru, nie potrafi tego wykorzystać. To znaczy ktoś u pani Chodakowskiej zostaje oznaczony na jej mediach społecznościowych i nie potrafi tego przekuć na, na własne zasięgi, na własną rozpoznawalność marki, albo już na etapie uzgadniania warunków mógłby spróbować na przykład poprosić o jakieś szersze udostępnienie, jakąś opinię bezpośrednio nagraną przez panią Ewę Chodakowską, co mogłoby się troszkę szerzej ponieść i co mógłby sobie taki dany fotograf wrzucić na swoje media społecznościowe. Całość jest tu według mnie tego artykułu szyta grubymi nićmi, bo tak czy siak dany fotograf, czy tam agencja fotograficzna swoją na, drogą, ta agencja nazywa się, żeby teraz nie skłamać Was, e, Fototanio. Może to nie na miejscu, ale wydaje mi się, jeżeli dramę robi firma Fototanio, że ktoś nie docenia jej usług, to troszkę jest tu zakłócony, zakłócona spójność przekazu. Ale mniejsza o tym. Fototanio i tak na tym zyskało rozgłos, bo e, całość tego artykułu rozniosła się mega wiralem, wiele osób ten temat podchwyciło, zrobiło się koło tego właśnie dużo szumu, także Fototanio na tym tak czy siak zyskało. Swoją drogą pytanie, czy ta rozpoznawalność jest taka, jaką by chcieli, chociaż z drugiej strony z racji tego, że wiele osób nie rozumie tego barteru i uznaje to jako wyzysk, to cały hejt spadł na, na panią Ewę Chodakowską. Ja tam nieuczciwości żadnej nie widzę. Jeżeli nie pasuje mi współpraca z kimś na zasadzie barteru, to po prostu tej współpracy nie podejmuję. I też według mnie jest nie fair wrzucanie tego typu postów, jak zrobił to Fototanio, całej tej korespondencji na medium publiczne, bo to tylko miało według mnie na celu zrobienie tak zwanej dramy i zrobienie sobie zasięgów. A tak już na koniec, podsumowując trochę ten temat i udowadniając troszeczkę, że temat barteru, samo to pojęcie jest przez wielu z nas w większości uznawane za coś dobrego. Dobrym tego przykładem są na przykład rozmowy w telewizji, w programach śniadaniowych, gdzie zapraszane są różnego typu osoby, którym w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nie płaci się za to, że przychodzą do telewizji i następuje wymiana barterowa. To znaczy telewizja ma gościa, e, ma content, natomiast dany gość ma czas antenowy, Zwiększoną teoretycznie rozpoznawalność, także nie ma tu żadnej wymiany pieniężnej, jest wymiana stricte barterowa. Nikomu to w większości osób nie przeszkadza, wszyscy się na to zgadzają i nikt tu nikogo nie wyzywa od wyzyskiwaczy i tego typu epitetów. Jeżeli ktoś proponuje Ci barter, to zastanów się, czy możesz to w jakiś sposób przekuć, czy może być to po prostu wartość dla Ciebie. Jeżeli tak, to nie ma nic w tym złego. Jeżeli nie, to po prostu grzecznie dziękujemy i idziemy dalej. Takie jest moje osobiste zdanie. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie na ten temat, na temat barteru, na temat może całego tego szumu wokół tej sprawy. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Jeżeli się temat podobał, to łapka w górę. I zapraszam na kolejny materiał już za tydzień. Trzymajcie się zdrowo i ciepło. Do następnego. Na razie, cześć!